Smutne wieści dla suwerennej Polski. Zbigniew Ziobro nie włączy się w kampanię wyborczą? Od kolejnych wyborów dzieli nas zaledwie kilka miesięcy. Partie zwierają szyki, a lokalni politycy już pracują nad strategiami podbijania gmin, powiatów i miast. Suwerenna Polska w obliczu zbliżającej się kampanii mierzy się z poważnym problemem. Lider partii i jej najbardziej rozpoznawalna twarz Zbigniew Ziobro walczy o zdrowie. Rzecznik partii Jacek Ozdoba zdradził Faktowi, jak wygląda sytuacja. Jacek Ozdoba był w czwartek czwartego stycznia gościem Faktu Live, gdzie rozmawiał z prowadzącym Michałem Pietrzakiem o bieżącej sytuacji. Po tym, jak premier Donald Tusk ogłosił w czasie konferencji prasowej dwa terminy wyborów, siódmego i dwudziestego pierwszego kwietnia, nie mogło zabraknąć pytania o to, jak Ozdoba wyobraża sobie kampanię bez Zbigniewa Ziobry. Pani minister walczy w tej chwili z bardzo poważną chorobą i wyłączył się na jakiś czas, do momentu powrotu do zdrowia, z życia politycznego, powiedział Jacek Ozdoba na antenie Faktu Live. Wcześniej wielokrotnie rzecznik partii mówił wprost, że choroba Ziobry jest ciężka i najważniejszym zadaniem polityka jest teraz odzyskanie zdrowia. Ale jak rozumiem, jest to na tyle ciężka choroba, że trudno się spodziewać, że to się stanie na dniach. Mogę panu gwarantować, że nie mam żadnej informacji, chociaż mam nadzieję, że cuda się zdarzają, odpowiedział Ozdoba na sugestię prowadzącego, że raczej w najbliższych dniach nie zobaczymy Ziobry na pierwszej linii politycznej walki. Trzymam kciuki i oczywiście modlę się za zdrowie pana prezesa, ale pan minister nie jest w stanie w tej chwili podejmować żadnych czynności politycznych i wyłączył się całkowicie z polityki, podkreślił. Kto powalczy o samorządy w imieniu suwerennej Polski? Skoro Zbigniewa Ziobry najprawdopodobniej zabraknie w kampanii wyborczej przed wyborami samorządowymi, kto zajmie się walką o gminy, miasta i powiaty dla suwerennej Polski? Już w tej chwili decyduje kierownictwo, prezydium, którego pracami kieruje pan europoseł Patryk Jaki. Ale my oczywiście czekamy na powrót prezesa do zdrowia, podkreśla polityk.
Jacek Ozdoba nie chciał ujawnić szczegółów dotyczących stanu zdrowia Zbigniewa Ziobry, ani tego, czy jest on hospitalizowany. Zdradził jedną rzecz. To jest choroba onkologiczna, bardzo zaawansowana, która wymaga całkowitego oddania leczeniu z uwagi na pewne dodatkowe czynniki zdrowotne. Pan minister w tej chwili całkowicie oddaje się kwestiom zdrowotnym i rodzinnym.